Saint Pierre et Saint Paul, Saints apôtres et saints évangélistes.
W roku jubileuszowym, będąc w Watykanie, chcę z myślą o Tobie przejść przez święte drzwi. Wielu pielgrzymuje, wielu podąża do kościołów stacyjnych, które są w diecezjach. Wiem, że wiele osób prosi o modlitwę, wielu osobom zależy, to jest bardzo ważne, aby dzisiaj o nich pamiętać. Więc przechodząc przez te święte drzwi, wchodząc do Bazyliki Świętego Piotra, chcę nieść także Ciebie i Twoją modlitwę i Twoje życie. Pamiętaj, że Ty też jesteś bramą, świętymi drzwiami, przez które Chrystus chce wchodzić i najpierw do Twojego serca, a później do serca innych ludzi. Słuchałem kardynała Rysia, który mówił, że nasze oczy, ręce, serce są świętymi drzwiami. W tym czasie jubileuszu młodych z Watykanu serdecznie pozdrawiam i chcę Ciebie pobłogosławić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I przechodząc symbolicznie przez te święte drzwi, pamiętaj, że serce Boga jest zawsze na Ciebie otwarte, nigdy się nie zamyka. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze, Twojemu wstawiennictwu zawierzam tych wszystkich, którzy się łączą, wszystkich, którzy potrzebują modlitwy. Ty sam połóż swoją dłoń na każdej osobie i udzielaj tych łask i darów, które potrzebują. Ogłaszamy też pełnię błogosławieństwa. I szczególne miejsce grób świętego Jana Pawła II, tutaj w Watykanie, w kaplicy świętego Sebastiana. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Papieżu Bożego Miłosierdzia, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.